No kochani, witajcie w trzeciej części. Smacznego.
Dziękuję.
Smacznego, misiu.
Dziękuję.
Dobre tam masz?
No.
A co to jest?
Lubki.
Ale dobre chrupki? Czy zabrać? Ja, uważaj, bo wysypiesz. Słuchajcie, kochani, okej, uzupełniliśmy zapasy.
Siemka.
No tylko takie rzeczy mieli tu w sklepie, także no na razie buźka jest zapchana.
Siemka.
Myślę, że się uda nam zrobić trzeci odcinek.
O, padła.
Chłopaki twardo trenują, słuchajcie. Także nie było nas raptem chwilkę. Zobaczmy z ciekawości, jakie mają tym razem ćwiczenie. Mówię, dzisiaj jest strzelecki trening, dużo z piłą. Patrzcie, cyk i Maciuś hop. Ale piękna Brazylia, brawo Mać! Ślicznie. No Gutek na lewej, ten na prawej, tak? Och, przestawił sobie, z prawej strzelił. Super, <laughs> ale śmiesznie to wyglądało. Wiecie, Gutek ma lewą mocniejszą nóżkę od prawej, ale prawą też ćwiczymy. Jest szansa, że będzie dwunożny. Aczkolwiek wiodącą nogą będzie lewa. Tego już się nie zmieni. Można wytrenować prawą, ale już zawsze jak będzie miał czas i możliwość, to wybierze lewą. Natomiast no fajnie, fajnie jest być obunożnym, bo powiedzcie sami, jak napa, na, a, na, atakuje obrońca, nie ma czasu, zamiast przekładać sobie piłkę w polu karnym, to niespodziewanie, jak nie stoimy, tak strzelamy. Ok, ostatni strzał i wracamy, kochani, do kart. W powietrzu wisi nam deszczyk. Ciekawe, czy popołudniowy trening czasami nie będzie, kochani, w strugach deszczu. Kudłaty, cieszę się, że zajęłeś mi krzesło, ale teraz ja tutaj będę siadał, dobra? Dawaj piąteczkę, jedz sobie te swoje chrupki, Tusia je bułeczkę, tam mamy pączki jeszcze na dopchanie. Tatuś się zainstaluje teraz na e, statywie i my jesteśmy w trakcie mini maratonu. Mamy trzeci odcinek. Jak pamiętacie, jeden nagraliśmy pierwszy w domku, tam żeśmy robili sepka. Co Kudłaty powie teraz? Proszę coś powiedzieć do kamery ciekawego. E, ja cię kocham najmocniej, że nie masz pojęcia.
Kocham cię, tata.
Wspaniały. Wspaniały. Wiecie co, aż mnie zaraz rozklei. Eee, czemuś to ja cię strasznie kocham. Uciekaj teraz stamtąd, berbeluchu, bo zabrałeś mi moje miejsce w pracy. No dobra, nie mam sumienia go stamtąd wywalić, kochani. To w takim razie ja zrobię inaczej. Eee, na bluzie Gutek sobie siądę. Będę wtedy przodem do was. Chciałbym tak, żebyście widzieli jeszcze e, z tyłu ten trening, czyli jednak siądę sobie troszkę po prawej. Tusia, siądź tutaj mi na tym krzesełku. Tatuś zrobi tak, żeby nie zasłaniać treningu, bo w międzyczasie będziemy gadać o kartach, a chłopaki popatrzą sobie i dziewczyny, e, nasi sympatycy, jak Gucio sobie e, trenuje. Słuchajcie, cieszy nas to, że tyle dziewuszek jest u nas. Pozdrawiamy was, dziewuszki, wszystkie, jesteście wspaniałe. Słuchajcie, piłka nożna nie jest tylko dla chłopaków.
Otawiam.
Powiedz, pozdrawiam dziewczyny.
Otawiam dziewczyny.
<laughs> Kudłaty, i zobaczcie, złamał wam serce teraz. Kudłaty pozdrawia dziewczyny. Anuśka chłopaków? <laughs> Smacznego, jedz, misiu. Słuchajcie, no jak ja to mam ułożyć, żebyśmy się widzieli? Tak się będziemy widzieć. Tak się będą widzieć wszyscy. Pójdź teraz, misio, tatę tutaj, bo tatuś tu siądzie, a ty pomożesz mi tu z kartami. Siadaj z boku.
A to pizzę.
Zobacz, czy... Czekaj. Bierze tatuś pierwszą przesyłeczkę Z góry.
A ta pizzę.
Pić chcesz? Kochany, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Proszę bardzo. Mamy dla ciebie picie. Proszę. Tylko już teraz daj mi otworzyć przesyłeczkę. Kochany, mamy tak, Rafałek S. ze Świdnicy. Witaj, Rafałku. Zobacz, Tusiu, czy widać tatusia w kamerce.
Mhm.
Zobacz, kochanie. Czy tak jak jest ustawiona jest ok?
Widać. Tylko nie całego plecy już nie widać.
Widać, tak? A to nie musi być plecy widać. Ważne, że przód widać i będzie widać karty. Słuchajcie, w tej przesyłeczce Świdnica jest od nas o sto kilometrów. Ja myślę, że my się niedługo w Świdnicy, Rafałku, pewnie spotkamy. Prędzej czy później będziemy tam na turnieju. Bardzo często zimą jeździmy w stronę Wałbrzycha. Od Wałbrzycha do Świdnicy już jest bardzo bliziutko. Oj, zmęczony, kudłaty jest, niesamowite. Kochani, otwieramy, słuchajcie, unibościk, uniboksik, unboxing od Rafałka.
Za dużo miejsca już.
I teraz, słuchajcie, e, mamy tutaj tak, mamy liścik i od tego liściku może zaczniemy. Witam, jestem waszym fanem i oglądam wasze wszystkie odcinki. Ciach, dawaj piątkę.
Tata, tata, tata mi to, to, a jest lepiej.
Piątka. Słuchaj. Tu już ci lepiej, tak? A zobacz, jak nam buzi, jak będzie dobrze. Popatrz. Nie jest jeszcze lepiej? To jeszcze raz. Już teraz jest dobrze.
Tak.
Widziałeś? Jak tatuś potrafi pomóc? Słuchajcie, tu jest wykaz kart, które mu brakuje.
O, jest już słońce.
W zamian kart chciałby różne z Champions League, najbardziej i tak dalej. Słuchaj, złapiemy się na Facebooku i <laughs> ustalimy.
Otawiam.
Natomiast w tym momencie teraz tak. Mamy karty dwa tysiące dziesięć. Już się palę, żeby je otworzyć. Słuchajcie, karty dwa tysiące dziesięć to jest piękna edycja. Zobaczcie, to jest Champions League z tych starszych. Zobacz, Tusiu, czy dobrze karty widać teraz.
Już, już.
Zobacz, bo bardzo zależy mi, żeby było widać karty.
A
Widać czy nie widać?
widać, tylko że tak y,
Teraz wyżej? Tak jest lepiej?
nie, bo nie widać tego, kto to tam jest.
E, a to nie, to na monitorze będzie widać, ale całą kartę widać w środku, tak?
Tak.
No to nie, na monitorze będzie widać. Czyli mamy, kochani, Thiago Silvę.
Ja, a widać mnie? Widać.
E, ciebie też widać, <laughs> spadaj, <laughs> kocham cię. Słuchajcie, Jovanowicz Star Player, Fernando Menzago, Matteo Ferrari.
Siadaj tutaj koło Co? Siadaj tutaj o, koło Nie mogę, bo to nie będzie.
Mamy, słuchajcie, tutaj Ryż, Ryzikowa. Jak nazbieramy więcej tych kart, zrobimy, słuchajcie, kiedyś historyczny odcinek, co się w tamtej edycji działo.
Mogę usiąść? No.
Kto wygrał ligę, kto se z grupą poradził, kto nie poradził.
Tutaj daj śmieci.
Zrobimy taki fajny filmik.
Mm-mm.
Przyjdzie na to czas, napalimy w kominku, jak słońce zejdzie, będziemy mieli troszeczkę z piłką grać.
A ja chcę tutaj usiąść.
Jest, słuchajcie, Niesmaczny, od nazwisko, Andrzej Niesmaczny, Bena Arteta, jest Steven Gerrard, no był, jest i, i był.
O.
Jest Del Piero, słuchajcie. Jest Sasa Papacz, Szowkowski, czyli bramkarz, no ten jest mocno związany cały czas z Dreznem.
Chcę tutaj
Uważaj, bo wysypuje, uważaj, bo wysypuje.
Co ty, Szymek?
No trudno, podarło się. Jest Szowkowski, jest Ashley Cole z Chelsea, Bordanu,
Daj, Nadia będzie trzymać, dobra? Bo się wysypie. A.
Mamy, słuchajcie, Sergiej Rizakow, Rusescu. No sporo tych nazwisk nie kojarzy tatuś.
Patrz, na tym jest jeszcze.
Guevara z Hondurasu. No tu już się nam karta R P A z dwa dziesięć pojawiła. Słuchajcie, Ibrahimowicz, zobaczcie, jaki jeszcze młodziutki, w rozpuszczonych włoskach.
Te chlubki.
Gutek się ucieszy, bo to jego grajek. Słuchajcie, Christian Genter, Van Bommel z Bayernu Monachium, Andreas Iniesta z Barsy, Marchisio Claudio, to jest też dziewięć dziesięć edycja, Arjen Robben, no nie spodobał się Gutkowi, za mało miał włosów, mówi. Jeszcze raz Iniesta, słuchajcie, z R P A. No i zaczęliśmy na Silwie, na Silwie kończymy. Piękne karty, dziękujemy. To są te starsze edycje, czyli widzę, że na sto procent oglądasz nasze filmy, bo wiedziałeś, że takich rzeczy nam ee, może nie brakuje, ale mamy ich najmniej, o tak. Jak załatwimy album, bo być może ktoś z Was ma album.
A widać cię?
Nie, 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 tego nie psuj, tacie. Teraz już nie, teraz tatuś na razie widać mnie.
Widać cię?
Spoko. Czekajcie. E, tam chłopcy trenują. O, widzicie chłopców jak trenują, czy nie widzicie chłopców jak trenują?
Widzimy.
Widzimy chłopców jak trenują. I widać kawałek krzesełka, patrzy, widać tatę i Tusia nie ruszaj, dobra?
Ja nie ruszam.
Ale Szymuś nie rusza. Widać tatusia?
Widać, widać, widać.
Okej.
Widać, widać.
Także widać, że oglądasz nasze filmiki i bardzo Ci dziękujemy. Być może ktoś ma album z tamtej edycji Champions League na sprzedaż bądź wymianę, to bardzo byśmy prosili o kontakt.
Ej!
Kochani, teraz mam, teraz mam całą kopertę z mundialu obecnego.
Ej, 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 zabierz!
Słuchajcie, bazóweczki szybciutko przelecę. Tu się nam goalstopper jeszcze Julio pokazał po drodze, Cezarek. Słuchajcie, tutaj lecą kolejne bazóweczki w bardzo zresztą ładnym stanie. John Moutinho z Portugalii. I w tym momencie, kochani, jest jeszcze druga część tej koperty, również bazóweczki i również z tej samej edycji, ale przeplatane co jakiś czas specjalnymi kartami.
Pogryź.
I w tym momencie już momencik, zaraz pokażę jakimi. Jest, mamy Matt Hummels, Defensive Rock.
Ty tak, co ty tak dużo jesz?
Słuchajcie, znowu się pojawiły bazóweczki. Fajnie, bo są poukładane państwami, czyli mamy Szwajcarię, mamy, w, mamy wszystko w kupie.
Mm-mm. Pogryź i weź.
To dla nas ważne, bo potem, słuchajcie, naprawdę dużo mniej pracy mamy.
Tego jest nie bierz. No, nie tak dużo, jak na to idzie za dużo.
Mamy Ignaszewicza z Rosji. Pojawił się, kochani, jeszcze, e, jeszcze, o, jeszcze jedna karta. Jeszcze Boateng się spotkał, e, z, <laughs> znalazł. Słuchajcie, te karteczki odłożymy tutaj z powrotem. I to jest nasza część jakby brazylijskiej przesyłki. Tam mieliśmy dziewięć dziesięć, była brazylijska. Teraz, kochani, podkładamy to tutaj. Teraz mamy naklejki z Euro, Champions League i z Brazylii. Ślicznie zapakowane, słuchajcie. Nie wiem, czy sobie poradzę z odpakowaniem tu w tych warunkach, ale sobie poradzę. Troszkę zmasakruję to opakowanie, no ale inaczej się nie da, nie mam tu sprzętu. Mam bardzo za to grzeczne dzieci, kocham was, dziękuję za to. Tusia widzi tatę, tak?
Mhm.
Jest super. Słuchajcie, tutaj widzę, że się pojawiły też takie chyba starszawe naklejeczki.
A to ja też widzę.
A ja cię tak kocham, że nie masz pojęcia, mój synu.
Nie wyobrażasz sobie, wiesz o tym? Szymonku, nie wyobrażasz sobie, wiesz?
Mówi do mnie, mhm.
No wie, wie. Uwielbia tatuś. Czekajcie, no nie chcę naklejek styrać, natomiast tutaj tak jest to zabezpieczone.
Mhm.
O, uda się teraz. Tak jest zabezpieczone, kochani, że no ciężko się tu było dobrać, ale się udało.
To ej, nie bierz tak dużo.
Teraz, kochani, tak, jest e, Mirosław, stara jakaś naklejeczka, słuchajcie, to jest jeszcze edycja dziewięć dziesięć, no pięknie, i Plasil, Costa Rica, to już obecne naklejeczki.
Nie, ej, tak dużo.
No jest kilka naklejeczek, włożymy je tutaj. I tu mamy, kochani, karty Euro dwa tysiące dwanaście. E, również zabezpieczone fajnie. No powiem Wam szczerze, że gdybyśmy my mieli tak zabezpieczać przesyłki, to bylibyśmy w stanie o połowę mniej robić, jak robimy.
Nadia jedno bierze do buzi.
E, natomiast e, jak macie czas i tak dalej, tak ładnie jest to popakowane, no jest to bezpieczne dla kart. Kochani, wyciągam euro i mamy tak. Bazowo, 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 e, czyli spora dawka bazowych e, karteczek z euro. Słuchajcie, w takim razie dziękujemy Ci pięknie, Rafałku. E, Mówię, może będzie okazja się kiedyś w tej Świdnicy spotkać, bo jesteśmy od siebie bardzo blisko. Wkładam te wszystkie karty do koperty tutaj.
A to widać się.
<laughs> Kocham Cię. Koperta jest otwarta. Śmieci zabieramy po sobie, nie będziemy naszego wspaniałego...
Tata, kocham cię.
Ja Cię uwielbiam, wiesz? Kocham Cię bardzo. Nie rozklejaj taty, bo ty jak tak mnie kochasz, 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 to potem nagle tatuś się rozkleja. Wiesz? Dawaj piąteczkę, ciach. Dawaj cię piątkę. Tusia piątkę, Szymuś piątkę. Tu się też tatuś bardzo kocha. Tam macie jeszcze bułkę i ponczusie. Nie ruszaj, myszko. Tatuś patrzy jeszcze na czas. Czas mamy, kochani, jedenastą minutę, czyli...
Tata, ten to.
No to już ci daję. Chcesz ponczusia czy bułkę?
Pancusa.
Dobra, to tatuś da taką w woreczku, dobra? Proszę i trzymaj się przez woreczek, nie będziesz się tak kleił, dobra? Bo do domu daleko, smacznego. Fajne te pączki. Słuchajcie, wybiera tatuś tutaj kolejną przesyłeczkę. Yy, spróbuję jak najmniejszą. O, mam też coś małego. Od Michała W. z Garwolina. Michałku, będziemy teraz jeszcze otwierać twoją przesyłeczkę. Pamiętajcie, że to jest nasz mini maraton. To, co przez weekend zdążymy zrobić, to potem już naprawdę będzie ciężko, bo jutro też będę w pracy, także też z filmikami będzie ciężko. Natomiast ja już w tym momencie
Tata, kocham cię.
e, czytajcie na filmie.
Kocham cię, tata.
Kocham cię, Szymeczku mój. Uwielbiam, Ryju. Ale że nie masz pojęcia, wiesz o tym?
Tak.
Tak. <laughs> Jak się ślicznie cieszy, ludzie, szkoda.
Kocham cię, tata.
Nie, to musisz tu powiedzieć do kamerki. Ja chcę mieć pamiątkę na całe życie. Proszę powiedzieć ładnie, kochasz?
Kocham cię, tata.
Cudowny jesteś, Ryjek, wiesz? Jaki śliczny. Fajny jesteś gość? Naprawdę? No to super. <laughs> Kocham cię bardzo. Słuchajcie, nie, to, to, to będzie pamiątka na całe życie przecież. To, to są cudowne momenty.
Oj, kochani, kochani. Widzicie, są naprawdę rzeczy ważne i bardzo ważne i te ważniejsze, a to, to są fajne historie. Dobra, zobacz, Misiuniu, widać chłopaków, widać tatę. Mam czytać na filmiku, to czytam.
Tata!
Teraz już, teraz, teraz już, Szymoczku, czekaj.
Tata, tata, widzę coś jest kabelkę.
Ty jak widzisz, to dobrze. Witam Was, moi kochani. W przesyłce jest trochę kart z Ekstraklasy w saszetkach Brazylii Champions League trzynaście czternaście. W zamian za karty proszę, jakbyście mogli wysłać mi pięć saszetek z dowolnej edycji wybranych przez Kudłatego, byłbym wdzięczny.
A to dlaczego taka kabelka jest malutka? Bo tak się zmniejszył.
Pozdrawiam całą rodzinkę. Michał.
Bo tata ją zmniejszył?
Michałku, gdzie jesteś? W Garwolinie. Ja chowam w tym momencie liścik do środka.
Mhm.
Dziękujemy Ci za liścik. I my w tym momencie będziemy patrzeć, co tam w tych saszetkach się pojawiło. Tusiu, czy widać karty?
A tak kocham cię, to ty nie masz pojęcia.
Bo tak jakby się przesunęło. I nie masz pojęcia ty, jak uwielbiam cię.
Nie, to ty nie masz pojęcia.
Ty ryju wspaniały. Słuchajcie, Dani Alves. Panie reżyserze, proszę zabrać kolegę z planu, bo rozprasza mnie, nie mogę pracować, no. Tak? Uwielbiam ryju. Słuchajcie, Dani Alves, jest Hazard, Ibrahimowicz, no piękne limitki, Schalke zero cztery, kochani, Michael Laudrup, no piękny, yy, piękny legend, szkoda tylko, że z trafionym rogiem. Gdzieś się źle przechował u ciebie, widzę, Michałku, albo może tobie ktoś takiego złego dostarczył. Szkoda, bo cała wartość tej karty została w tym rogu. Natomiast co nie umniejsza, karta piękna. Thomas Müller z Bayernu Monachium, Dani Alves to już widzieliście.
Zjadłam.
Czyli w tym momencie odkładamy. Ja tylko ubolewam, że tak sobie siedzę, że nie mogę sobie podpatrzeć, co chłopaki robią.
Teraz biorę sobie pączusia.
Uwielbiam patrzeć na treningi strzeleckie.
Tata, ja nie zjadła chlubki.
Dobrze. A ty jedz, a ty jedz ponczusia, wiesz?
Żeby nie odleciało to kart. Ja też biorę pączusia.
Dobra. A ty bierz ponczusia.
Widać mi to?
Słuchajcie, ja otwieram następną saszeteczkę od Michała. E, tam strzelił Gutek. Trafiają coś, czy nie trafiają? Piękne, słuchajcie, piękne te strzały.
Piękne okno.
Układają się, wchodzą ładne piły? Tu się ogląda strzały?
Mhm.
Okna ładują?
Oglądam tu i tu.
A dają radę?
Mhm.
Dają radę. Słuchajcie, wy też sobie tam poglądajcie z tyłu. Macie naprawdę fajną okazję popatrzeć, bo to są indywidualne zajęcia. Chwała dla naszego kochanego Rafałka, że nam e, pomaga w osobistym rozwoju Gutka i Maćka. E, kochani, a ja mam trzynaście, dwanaście, trzynaście. Mam Mate Latic, mam Łukasza Piątka, jest Nakoulma, jest Murawski, e, Patryk Rachwał i Wołąkiewicz. Ciekawe, gdzie Rachwał teraz gra. Tak mnie teraz dygresja przyszła, bo pamiętam, jak grał u nas, natomiast ciekawe, gdzie gra. Jak będę w domku, to sobie to sprawdzę. A taka ciekawa ciekawość mnie zżera, gdzie się podziewa Patryk Rachwał.
A ja mogę spróbować? Masz taki jak ja.
Kochani, Daniel Ljuboja, Paweł Golański, Sef Genkow, Czeves, Hanzel, no Hanzel wiemy, gra w Piaście i właśnie logo Piasta mamy.
A chcę być taki jak ja. O, ciebie to ciebie. Nie, nie.
Super. W takim razie już przesuwamy to tutaj. Teraz kolejną saszeteczkę otwieramy. Było ich chyba sześć, widzę. A
Nie. Dobra.
kochani, Marek Sokołowski mistrz. No na pewno go nie mamy.
Jest, słuchajcie, Mohamed Traoré z Pogoni Szczecin. Jest Machaj, jest Janicki i jest Bartkowski. Słuchajcie, nie pamiętam, ale widzę, że sporo z tych kart chyba, Michałku, trafi do naszego albumu. Ja nie wiem, czy czasami nie oglądałeś filmu, kiedy Gutek pokazywał nasze braki jeszcze na plaży w Ustroniu. E, jak byliśmy, to pokazywaliśmy, co nam brakuje z Ekstraklasy. I teraz będziemy chcieli popracować i nad tą Ekstraklasą, i nad Euro, żeby te edycje pozamykać.
Ja depczemy je?
Słuchajcie, jest Alan Stulin. Bardzo nam zależało na tej karcie. Alan, pozdrawiamy Cię cieplutko.
Teraz zjadamy tutaj ich?
Tak, ale weź teraz wyjdź. Słuchajcie, yy, nie dalej jak miesiąc temu wróciliśmy z treningu z Zagłębia Lubin.
Teraz zjadamy tutaj ich?
Alan był tutaj na tym obiekcie, dlatego że Misiu Michał, e, znacie go od nas z filmów, to jest rodzina, zresztą bardzo piłkarska rodzina o wielkich piłkarskich tradycjach. E, Alan grał w Bełchatowie, w, Kars, w Kaiserslautern, e, w chwili obecnej gdzieś tam też w Bundeslidze jest, bo z Bełchatowa odszedł. W każdym bądź razie epizod w reprezentacji, no bardzo sympatyczna postać, przy tym bardzo skromny, fajny chłopak. Alanku, pozdrawiamy. Jeżeli gdzieś ten filmik kiedyś do Ciebie dotrze, to e, cieszymy się.
Odstawiam?
<laughs> Pozdrawia Cię Kudłaty.
Widać, bo tylko włoski.
A my się, a my się bardzo cieszymy, że, że, no, że możemy Cię mieć na karcie, nie?
Nadia, widać mnie? Tak, już odejdź, bo nie zas bo zasłania kartę.
Że to jest człowiek fajny, skromny, którego znam osobiście.
No tak chcę tutaj usiąść. Nie widać kart.
Mamy się w kontaktach, pozdrawiamy się i e, pozdrawiam.
Tata chce tutaj usiąść.
Tu chcesz usiąść? Tak. Oczywiście, że możesz. Kudłaty, dla Ciebie wszystko. Samolot i lotnisko. Dobry ponczuś? No to cieszę się. Także słuchajcie, Marek Szyndrowski, Jakub Smektała, Jakub Kosecki, piękne wejście smoka. Tusiu, nie wiem, czy mnie widać, bo coś chyba ruszyłaś kamerką.
Czekaj.
Widzę, że chyba nas nie widać, wiesz? Nie, weź, jedz przez papierek, bo będziesz tak tłusty, znaczy klejący, wiesz?
Widać, widać, widać.
Złap se tak.
Ale tam jest woda w tym, w kibelku, no i można sobie ten.
O, tu se jedz tak, o, wiesz, bo nie ma gdzie rączek tu umyć chyba na.
Jest, tata!
A jest woda, no to dobra. Słuchajcie, Kosecki miał, mówię, piękny mecz. I Rafał Wolski, e, też Legia Warszawa. Dziękujemy pięknie. E, Michałku, trafia to tutaj. I teraz, kochani, e, ostatnia saszetka to jest Krzysztof Bąk, e, Khedira, Lopez, e, Pepe i Modric. I kochani, przy okazji tej wysyłki chciałbym wyprostować jedną rzecz. E, Bardzo dziękujemy, Michałku. Natomiast chciałbym, kochani, żebyście wiedzieli jedną rzecz. My saszetek nowych nie chcemy wymieniać za karty, dlatego że,
A ja widać mnie? Widać, widać.
dlatego że wpływy za saszetki my jakby spożytkujemy na wyjazd w Polskę. Natomiast, bo wielu z Was chce wymiany karty za saszetki, kochani.
A co to jest takie czerwone?
To jest pyszne, to czerwone to jest dżem, wiesz? To jest pyszny dżemik, wiesz? Dobry?
Truskawkowy.
Truskawkowy. Słuchajcie, kochani, e, dlatego, Michałku, znajdziemy jakiś inny wspólny konsensus i rozwiązanie. Wolelibyśmy nie przeliczać tych kart na saszetki, dlatego że saszetki, e, jak wspomniałem prędzej, potrzebujemy e, pieniążki z saszetek na wyjazd w Polskę. Dlatego, że Podkreślaliśmy to prędzej, podkreślimy jeszcze raz, nie jesteśmy jakoś tam szczególnie majętni czy bogaci, nie bardzo mamy środki na to, żeby jeździć i wymyśleliśmy sobie taki sposób na realizację naszych, naszego hobby, naszych zamierzeń i wy nam w tym po prostu e, pomagacie i za to wam wielkie dzięki. Natomiast myślę, Michałku, że dogadamy się jakoś tam inaczej. E, rzucę okiem, jaki tam mamy czas.
Właśnie chciałam powiedzieć to.
No, co tutaj, Myszko, mamy za czas? Czas mamy, słuchaj, dziewiętnastą minutę, czyli czwarty odcinek będziemy pomalutku kończyć. Czyli już nie będę otwierał więcej przesyłek.
To chyba trzeci. Nie, czwarty.
Trzeci to jest, tak?
Nie.
Bo ja już się gubię. Jak to będzie mini maraton, to nam się pogubi.
Czwarty.
Nie, to będzie, to jest, misiu, trzeci odcinek, bo jeden zrobiliśmy na balkonie, znaczy na tarasie w domku, tak?
Czwarty.
Drugi zrobiliśmy przed jedzonkiem, teraz po jedzonku.
To, to jest twoja piłka, a, a to jest twoja piłka i tak.
Ty leć szybko po naszą żółtą piłkę. Zobaczcie, chłopaki wypoczywają, czyli troszkę się nabiegali. Trener dał im teraz jakieś ćwiczenia na zregenerowanie się. <laughs> O, próbują pompki. No to ciężkie zadanie, słuchajcie, <laughs> dla ośmiolatka.
Tata, masz.
Nie wiem, jak tam wam idzie z pompkami, ale to jest ciężkie zadanie.
Masz to tam. Tata, masz to tam.
To jeszcze, jeszcze wszystko jest niesynchronizowane. Ja kiedyś w pompkach, no muszę powiedzieć, osiągi miałem potężne. Eee... Kudłaty, lecisz po piłę? Leć. To jest moje szczęście. Wspaniały chłopczyk. Się zamyślił, tatuś zamarzył, tam wspaniała moja córcia, tam wspaniały Gutek. No fajna ta rodzina. Dzięki, kochani, za to, że i wy to widzicie. Za ciepłe słowa na fejsie, na filmikach. Eee, dzięki trenerze. No i co? Będę pomału ten bałagan kończył. Dzisiaj więcej już na treningu nie zrobimy. Spróbuję te przesyłeczki, kochani, dzisiaj jakby po, e, poodsyłać.
Tata, kiedy idziemy?
Bo zobaczcie, tam ktoś sobie jogging uprawia przy, przy, przy bobrze, przy naszej, przy rzeka Bóbr, przepraszam, nie odmienia się, nie mówi się bobrze, rzeka Bóbr.
Ja już jestem śpiąca. Tata, ja już jestem śpiąca. To ja nie chcę to.
Nie chcesz to? No i standardowo, słuchajcie, wiecie skąd tatuś ma taki Maciek, bo to tak e, Szymuś przyniesie, nie doje. <laughs> Ale to sama słodycz po Szymciu zjeść.
Tata, tata, ale zostaw jemu, może jeszcze zje.
Nie, tata jeszcze jest, tatuś kupi drugi. Ten zjem, bo szkoda woreczka. Zobaczcie jeszcze po jednym strzale, jak oddadzą.
To nie mi.
Nie zjeść? Zostawić na potem?
Tak, tata.
Dobra, zostawiam na potem. To chowam w woreczku. Widzisz, jak dobrze, że tatuś woreczka nie, nie, nie schował? Słuchajcie, będzie jeszcze jakiś strzał? O, piękne okno trenera. Gutek?
Ja mogę trzymać klucze.
Piękne okno Gutka.
Tata, ja mogę trzymać klucze.
<laughs> O, chyba wtyczkę trafił.
Ja mogę trzymać klucze.
<laughs> Czekajcie, a ja pójdę troszkę z takiej innej perspektywy ich złapię.
Tak idę.
No. Od tyłu zobaczymy, jak to wpada. Jak to wpada na okno.
Ja mogę, a to ja mogę to trzymać?
Oj, wolałbym, żebyś na szyi tego nie miał, wiesz?
Tak.
Wiesz, o co chodzi, to niebezpieczne jest.
Słuchajcie, najprawdopodobniej Maciek z Gutkiem będą w pokoju razem na, na obozie. Obóz już za cztery czy pięć dni. A tak się skumplowali. Piękne okno, trafił Gutek. <laughs> Tusia, telefon dzwoni, mama dzwoni. Weź proszę, goń po telefonik. No piękny jest ten obiekt. Jeszcze raz go demonstrujemy. <laughs> Piękna cisza, naprawdę. Oczywiście zobaczcie, jeszcze pokażę w zbliżeniu bramki do rugby. Te duże takie to są brameczki do rugby. Yy, słabo się orientuję. Wiem, że rzucamy do tyłu, biegniemy do przodu. No, taki twardy sport. To, co tygryski najbardziej lubią, nie chce im się po piły biegać. Wypadło na Gutka, bo młodszy. <laughs> Tam jest druga bramka do rugby. Kiedyś, kochani, może nagramy jakiś mecz, jak nasz husar będzie tutaj grał ligę, bo oni też grają turnieje, grają w ekstraklasie, to zrobimy tu może jakiś filmik. Pokażemy na żywo meczyk rugby. Pozdrawiamy rugbystów z Bolesławca i nie tylko. Puśka. Powiedz mamie, jak nie pilne, to ja zaraz oddzwonię.
Ja ten ten dzwoni.
Daj troszkę kudłatemu, daj troszkę kudłatemu, daj, daj troszkę, niech pogada z mamą. No ostatnia seria i włączamy kamerkę. Zobaczymy, jakim te okna pójdą.
Ja chcę ten.
Szkoda, że nie wziąłem butów, bo z nimi pokopał. A ja w klapkach. Lubię takie zabawy.
Mama musiała się rozłączyć.
Nie wiem, jaki cel jest, ale na razie patrzymy, zobaczymy, kto się będzie cieszył.
A ja chcę. Ale nie! Ale mama, ale mama musiała się ten rozłączyć.
Dusia, daj troszkę, daj troszkę. To tatuś zaraz zadzwoni do ciebie, kudłaty, wiesz? Daj telefon, tatuś zaraz zadzwoni, no. Daj, tatuś zadzwoni do mamy.
Ja chcę teraz.
Ale zawinął ładnie, troszkę brakło.
Ja chcę teraz.
No daj. No daj, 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 tatuś.
Tata, ja chcę teraz.
Patrzcie, jedna wpiła poza bramą. <laughs> Dali radę. <laughs> Okej, kochani, kończymy tą część. Pozdrawiamy cię. <laughs> Maciek robi pompki, czyli przegrał Maciuś chyba. Tak, tak, grają na pompki. <laughs> Na razie. Do zobaczenia, kochani, w kolejnej, czwartej części maratonu. Pa!